Hej, to już moje drugie zamówienie od JPF i pierwsza paczka ze sklepu, którą można by podpisać pod określeniem monotematycznej. Głównie dzięki mojej nowej miłości, jaką jest, a no właśnie zaraz zobaczycie. Paczuszka, jak widać, jest bardzo podobnie zbudowana do tej pierwszej, ba, nawet rozmiarowo jest prawie taka sama. Tak więc po raz kolejny osoba ją pakująca odwaliła kawał dobrej roboty. No ale dobrze, koniec tego pitu-pitu, przejdźmy do jej otworzenia. No tak, tego było można się spodziewać. Jeśli pamiętacie moją pierwszą paczkę od JPF, to znajdowały się tam dwa pierwsze tomy BLAME. I po przeczytaniu pierwszego powiem szczerze, że wywarł na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Z BLAME to jest tak, że ta manga ma swoje minusy. Wiecie, są rzeczy, do których można się przyczepić. Jednak bledną one w porównaniu z całą resztą i właściwie po chwili zupełnie o nich zapominasz i ta cała historia oraz klimat, które wręcz od niej emanują, wciąga cię do świata tak tajemniczego i dziwnego, że z każdym krokiem głównego bohatera zadajesz sobie nowe pytania. Oczywiście same pytania bez odpowiedzi szybko stałyby się nużące lub zbyt irytujące. Ale i tutaj zarówno autor, jak i tłumacz naszego polskiego wydania wywiązali się na piątkę. Ten pierwszy świetnie dawkuje informacje, które odpowiadają na niektóre niejasności. Tak by odrobinę nakarmić naszą ciekawość, ale żeby zostawić sobie dość szeroką furtkę interpretacji i każdy czytelnik dopowie sobie swoją wersję. Natomiast ten drugi, tłumacz, świetnie wywiązał się ze swojej pracy. A jakby tego było mało, na końcu tomu mamy obszerne wyjaśnienie najważniejszych formułek, wydarzeń oraz informacji. Jest to o tyle fajne, że dzięki temu, jeśli ktoś przeoczył jakiś detal fabularny, to dzięki tej małej ściądze może szybko nadrobić swoje zaległości. Oraz nieco bardziej przygotowany rzucić się w wir kolejnego tomu.
Pierwszy tom przeczytałem przy trzech podejściach. I nie, wcale nie wynika to z faktu, że manga mnie nużyła, wręcz przeciwnie. Po pierwsze, tom liczy sobie około 400 stron, a po drugie, po prostu z natury wolno czytam mangi i mimo iż BLAME nie ma zbyt dużo tekstu, to dzięki cudownej kresce autora co chwilę wręcz robiłem pauzy, by przyjrzeć się szczegółom. Bo to właśnie one budują klimat całej historii. Twarze postaci to zdecydowana pięta achillesowa autora. Jednak wszystko inne jest albo prześliczne, albo też niezwykle klimatyczne, artystyczne wręcz. Wiecie, te wszystkie rozmazania, ostre rysy, szarpnięcia naprawdę robią bardzo pozytywne wrażenie. Pokochałem BLAME za tą jego enigmatyczność, wręcz można by rzec melancholijny nastrój. Za jej surowy wydźwięk, który nie boi się brutalnych i dosadnych scen, który nie boi się momentów niezwykle spokojnych i cichych, w których główny bohater potrafi siedzieć w jednym miejscu przez jakiś czas, a oglądając tę scenę wcale nie czujemy znużenia, ot po prostu chłoniemy całą tą atmosferę oraz podziwiamy niezwykle piękną kreskę autora. Za ten jego dziwny świat, który chcę poznać jeszcze bardziej, za głównego bohatera, który chwilami zachowuje się jak podekscytowane dziecko, by za moment emanować niezwykłą dojrzałością. Z tego oto powodu Kili, bo tak brzmi imię głównego bohatera, staje się moim drugim, zaraz po Gatsie z Berserka, ulubionym męskim bohaterem mangi. Obaj mają niezwykle ciekawe i głębokie charaktery. Obaj mogliby zostać łatwo wrzuceni do błędnego worka za to, jakie robią pierwsze wrażenie. Jednak szybko dowiadujemy się, że jak złożona jest ich psychika oraz jak ciekawy bagaż doświadczeń za sobą niosą. BLAME to zdecydowanie nie manga dla każdego. Osoby, które są przyzwyczajone do nowości mangowych, które stawiają na lekką rozrywkę, czy to komediową, erotyczną, czy też romansową, przy BLAME poczują się co najmniej nieswojo i tylko od nich będzie zależało, czy otworzą się na coś nowego, czy po prostu ta surowość i zimność wykreowanego świata pana Tsutomu Nihei wyda się dla nich zbyt obca i ciężkostrawna. Dziwnie to zabrzmi, ale BLAME kojarzy mi się z mangą dla koneserów, czyli takie bardziej wytrawne wino niż słodkie piwo, jeśli wiecie, co mam na myśli. Natomiast powód, dla którego złożyłem to zamówienie tak szybko od ostatniego, znajduje się tutaj. Oto tomik w twardej okładce z numerkiem 0, który premierę miał bardzo niedawno i chociaż wchodzi on w kanon tego samego świata, to jego podtytuł brzmi Noise. Jest to tak jakby prequel serii, który ma rzekomo wyjaśnić parę dodatkowych rzeczy w świecie BLAME. Bo pomyślałem sobie, że skoro i tak zamierzałem skompletować serię, to może od razu lepiej to zrobić teraz, póki są dostępne tomy w twardej okładce tego numerku 0, bo z tego co wiem, JPF raczej nie prowadzi ich do druków. Co prawda jest on znacznie cieńszy od reszty tomów z tej serii, no ale cóż, mimo wszystko cieszę się, że chociaż jeden z nich będę miał w twardej oprawie.
Uff, no nic, rozgadałem się trochę, wracamy do zawartości paczki. W poprzedniej paczce od JPF zamówiłem sobie zestaw Horror Pack, w którego w skład wchodziły 4 mangi pana Junji Ito. Na razie przeczytałem tylko jedną, tą najcieńszą Black Paradox. I powiem szczerze, że lektura była bardzo przyjemna. Manga nie tylko potrafi być obrzydliwa z wizualnego punktu widzenia, ale także literacko umie w bardzo fajny sposób zaciekawić swoją treścią. Przyznam się bez bicia, że nigdy nie byłem fanem półotwartych zakończeń. Bo wiecie, taki romans to ma być od A do Z, bo po to się je czyta, by zobaczyć, że tak powiem, tą wyczekiwaną finalizację uczucia i słodki finał, prawda? Tak samo dotyczy to wielu innych gatunków, jednak tutaj, no nie wiem, zakończenie odpowiada na połowę niejasności, a na dodatek można by je uznać za lekko naciągane sytuacyjnie, by jakąś historię zakończyć, ale mimo wszystko nie czułem niesmaku takiego, a nie innego zakończenia. Bo na pewno prowokuje ono naszą wyobraźnię i to w ten taki pozytywny oraz w tym przypadku także ten mroczny sposób. Jedyne, do czego można się przyczepić i z tego co wiem dotyczy to sporej ilości mang tego twórcy, to fakt, że niektóre zachowania bohaterów są krótko mówiąc lekko głupkowate oraz nieroztropne. Bo po to, by umożliwić realizację pomysłu grozy autora. Nie razi to mocno, ale uczciwie trzeba o tym wspomnieć. Jako że moje obecne tytuły tego autora to prawie tylko same długie historie, to postanowiłem zakupić jeden z tomów z serii kolekcji horrorów. Jest ich obecnie 10 i właśnie wychodzi 11. A wybrałem ten pod tytułem Miasto Nagrobków, który ma mieć w sobie około 10 krótszych opowiadań. Czemu wybrałem akurat ten? No cóż, z tego co się orientuję, to każdy tom z tej kolekcji reprezentuje bardzo wyrównany poziom. I właściwie to nie ma znaczenia, od którego z nich zaczniemy. Ponieważ te wszystkie historie nie mają ze sobą praktycznie żadnych powiązań i wszystko odnosi się do naszego indywidualnego gustu, które z historii akurat nam się spodobają. Jednak jakiś czas temu oglądałem film anglojęzycznego youtubera, który opowiadał o według niego najlepszych i najstraszniejszych historiach od Junji Ito. I na pierwszym miejscu podał on historię pod tytułem Długie Sny, która ma opowiadać o osobie zapadająca w coraz to dłuższe sny, zaczynając od kilkunastu godzin, później dni, miesięcy, a kończąc nawet na wielu, wielu latach. Oraz o doktorze, który stara się zrozumieć, co się dzieje w tak wymęczonym psychicznie umyśle tej osoby. Sam pomysł wydał mi się bardzo ciekawy i przerażający na swój sposób. A znając kreskę pana Junji Ito i jego kunszt do ciekawej fabuły, to może być naprawdę fajne opowiadanie. I na to właśnie liczę. Tak samo zresztą jak na wszystkie inne z tego tomu. Ostatnią mangą z tej paczki jest drugi tom Ghost in the Shell. Ot po prostu ostatnio chyba ciągnie mnie mocno w przygody science fiction, a Ghost in the Shell ma w sobie zdecydowanie coś, co niektórym tytułom brakuje. Tą taką głębię fabularną. Mimo iż nie wszystko wyszło autorowi wzorowo, to widać niemalże na każdym kroku, jak bardzo on się stara, by przedstawiona historia była jak najbardziej złożona i rozbudowana. Ogólnie nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem, że tak powiem, detektywistyczno-policyjno-politycznej fabuły, ale w tym malutkim przypadku zrobiłem wyjątek, bo mamy tutaj coś, co trochę odbiega od większości innych tytułów i lektura jest naprawdę satysfakcjonująca.
Należy zaznaczyć, że drugi tom ma ogromną ilość kolorowych stron, bo bodajże około 200 przy około 100 czarno-białych. Tak więc jest to bardzo nietypowe zjawisko, bo przecież mangi zazwyczaj są albo czarno-białe, albo całe kolorowe. I takie dziwne ratio 2 do 1 dla koloru nie zdarza się chyba zbyt często. Przynajmniej jeszcze nie słyszałem o żadnym innym przypadku. Ogólnie tomik jest bardzo ciężki, a to z powodu użytych kartek do stron kolorowych. Ten taki śliski, wiecie pewnie, co mam na myśli. Jednak ciekawe jest to, że nawet do stron czarno-białych użyty jest ten sam rodzaj i dlatego tomik ma podbitą wagę, jakby cały był w kolorze. Jeśli macie tomiki Relife, to właśnie o coś takiego mi chodzi. Zobaczcie, jak ciężkie są one w porównaniu do klasycznych o podobnym rozmiarze. Słyszałem też, że w drugim tomie znacznie zmienia się sposób narracji i że szybko pojawiły się tutaj dwa obozy, przy których jednym z nich, jednym się to podobało, a drugim wręcz przeciwnie. Ale myślę, że ja tą serię traktuję z tak dużym dystansem, że nie będzie miało to dla mnie większego znaczenia. No nic, muszę przyznać, że ostatnio kupiłem naprawdę dużo nietypowych jak dla mnie rzeczy. Więc na pewno mój kolejny zakup, tak dla równowagi, będzie powrotem do tytułów, które na pewno o wiele bardziej kojarzycie oraz cenicie. A te tutaj, no cóż, będę sobie pomalutku konsumował. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Do później, cześć!